Finlandia. Awaria linii przesyłowej na Morzu Bałtyckim. Do awarii linii przesyłowej EstLink jeden między Finlandią a Estonią o mocy trzystu pięćdziesięciu megawatów doszło w poniedziałek rano, poinformowali operatorzy przesyłowi obu krajów. Usterkę zlokalizowano w stacji transformatorowej po stronie fińskiej w Espoo. Według Fingrid obecnie nic nie wskazuje na akt wandalizmu czy sabotażu, ale naprawa może potrwać około trzech tygodni, przekazała fińska agencja prasowa S T T. Awaria może wpłynąć na dostawę i ceny energii. Podmorski kabel EstLink jeden, który przebiega przez Zatokę Fińską, został podłączony do sieci w dwa tysiące siódmym roku. Jest to jedno z dwóch połączeń elektroenergetycznych między Finlandią a Estonią, ma mniejszą przepustowości, ale jego awaria może wpłynąć na dostawę i ceny energii elektrycznej. Drugi kabel przesyłowy EstLink dwa ma moc ponad sześćset pięćdziesiąt megawatów i był ostatnio całkowicie wyłączony z eksploatacji przez około pół roku, gdy został uszkodzony pod koniec grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Podejrzewana jest o to załoga tankowca Eagle S, którego kotwica została przeciągnięta po dnie na odcinku około dziewięćdziesięciu kilometrów. Jednostka płynęła wówczas z Petersburga do Egiptu z ładunkiem rosyjskiego paliwa. Marek z L W S, K S Info.